Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Chciałem zapytać pana ministra finansów o metodologię liczenia długu publicznego, bowiem w zależności od tego, jaka metodologia będzie tą, która powinna obowiązywać, taki będziemy mieli budżet czy projekt budżetu państwa na rok 2013. Bowiem z mediów dowiedzieliśmy się, nie wiem, czy to prawda, więc proszę o potwierdzenie albo zaprzeczenie, że Komisja Europejska poczyniła wytyk panu ministrowi co do metodologii liczenia długu publicznego, wskazując na to, że to nie jest poziom 800 kilkadziesiąt miliardów złotych, tylko ponad 900 miliardów złotych. I to jest zasadnicza różnica, bowiem wtedy proporcja długu publicznego do produktu krajowego brutto zmienia się z 53,5% na koniec roku 2011 do ponad 56%. A wiemy, co to oznacza przekroczenie długu publicznego do PKB powyżej 55%. A więc proszę o informację, czego dotyczył wytyk Komisji Europejskiej.